Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. Wypierdalaj. Ty kurwo w dupę wyjebana. Twa cipa wielka, jak ta ręka pod kaftana. O, wypierdalaj. Ja ciebie nie chcę, znaczy kurwa twoja młotem pneumatycznym w dupę wyjebana. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Ty z córką pederasty, niech cię teraz wali pies. No.